Większość ludzi dzisiaj jest tak przebodźcowana, czyli ma tyle różnych propozycji spędzenia wolnego czasu, zajęcia się, rozrywek, używek i tak dalej, i tak dalej, że żyje tylko chwilą obecną, tylko tym, co się dzieje teraz. Nie za bardzo myśli o tym, co będzie później, jaki jest cel, sens, to, to w ogóle nie ma czasu na takie myśli. Wcześniej też ludzie mieli dużo rozrywek i jeden z takich bardzo mądrych ludzi z tamtych starszych czasów, akurat Mojżesz ma na imię, on prosi Boga, zobaczcie o co. Dwunasty werset z Psalmu dziewięćdziesiątego. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Czyli jeśli ludzie będą żyli chwilą teraźniejszą, jeśli nie nauczą się tego, że są tylko cieniem, że są przemijający, że życie trwa kilkadziesiąt lat, a potem co? Jeśli się nie nauczą właściwego podejścia do życia i czasu jego trwania, to jacy będą? Bo mi z tego wersetu wychodzi, że głupi. No to rozejrzyj się wokół siebie. No zobaczysz, czy to słuszny wniosek.